Są tacy ludzie, którzy wiedzą, jak zaprojektować i uruchomić instalacje fotowoltaiczne. Są tacy ludzie, którzy potrafią poskromić i okiełznać energię dostarczaną do zakładów produkcyjnych. Są tacy ludzie, którzy wiedzą, jak podłączyć instalację fotowoltaiczną z magazynem energii i dodatkowo zaprojektować stację ładowania pojazdów elektrycznych. Czy jesteś jednym z tych ludzi? Jeśli tak, to możesz nazwać się bohaterem. To dzięki Tobie miliony ludzi nie musi martwić się o zasilanie w swoich domach czy fabrykach. Jednak nawet superbohaterowie potrzebują treningu. Każdy musi się rozwijać, ćwiczyć i zdobywać nowe umiejętności. Każdy inżynier w swojej pracy szuka odpowiedzi na wiele pytań. A oto przykłady. Za mną możesz zobaczyć nowo powstałą farmę fotowoltaiczną. Ale czy zostanie przyłączona? Czy urządzenia spełniają wymagania certyfikacji N C R F G? A co z zasilaniem? Czy zastanawiasz się, jak zwiększyć dyspozycyjność układów automatyki? A może interesuje Cię bezprzewodowa komunikacja w obiektach energetycznych? Poszukujesz wskazówek, jak zarządzać oraz nadzorować obiekty z branży energetyki? Jeśli jesteś żądny tej wiedzy, nie mogłeś trafić lepiej. Wszystkie odpowiedzi i jeszcze wiele więcej znajdziesz na kolejnej edycji online Technology Days organizowanej przez Phoenix Contact. Kiedy? Energetyka będzie bohaterem webinarów dwudziestego października. Zajrzyj do opisu, a znajdziesz tam szczegółowe informacje, link do rejestracji oraz pełną agendę. Nie wahaj się ani chwili. Nie będziesz sam. Technology Days gromadzi żądnych wiedzy inżynierów ze wszystkich zakątków Polski. Ostatnio było nas aż sześciuset. Dołącz do nas!